Cześć, tu BTD, zapraszam do Atari Retro Fan.
Myślę, że zdecydowana większość facetów, niezależnie od tego, czy lubi takie gry, czy może trochę mniej, od czasu do czasu odpala sobie gierki wyścigowe. Czy robimy to na komputerach retro, czy na, nie wiem, PlayStationach 4 i tym podobnych. Lubimy od czasu do czasu się pościgać. Ja też tak mam, jakoś za tymi gierkami specjalnie nie przepadam, tak jak Darek z salonu gier, ale i obecnie czasami w Forze sobie popykam z Zuzią i kiedyś uwielbiałem grać na przykład w Road Race, które było jak dla mnie no, totalnie rewelacyjne, przełomowe. Jest zresztą, ponieważ poza samym ściganiem się, no, były zmienne warunki pogodowe, była noc, dzień, policja, tankowanie, zepsucie samochodu, jakieś rzeczy na drodze, presja czasu, mapa, no ta gierka jest po prostu genialna. Czasami pamiętam, jak byłem jeszcze naprawdę małym bajtlem i ten Atari trafiło w moje łapy, a tata założył sobie antenę satelitarną na balkonie, w moim pokoju zresztą. Wycelował ją tam gdzieś pan, który to ustawiał na Astrę, bo była Astra i Eutelsat, z tego co pamiętam. No to tata już zaczął też oglądać na zagranicznych programach wyścigi Formuły pierwszej. Jak coś takiego widziałem na satelicie, na telewizorze właściwie, no to też odpalało się pit stopa. Człowiek miał niesamowitą frajdę, że się ścigał, że mógł wymieniać te opony, tak jak to robili właśnie w telewizorze, tankować to auto. No naprawdę fajnie się w te gierki grało. I powiem Wam, że ostatnio jak wyciągałem do odcinka te światy Atari, żeby Wam pokazać Shuffle Pack Cafe, to przeglądając segregatory, bo niestety nie mam ich z zewnątrz opisanych, kurde, trafiłem na Secret Service, gdzie była gierka Moto Racer na PC. No i też parę wspomnień wróciło, bo Moto Racer to jest gra, którą zagrywaliśmy się niemiłosiernie długo w naszej sieci lokalnej, połączonej z krętką. Tam było u nas wtedy chyba 11 albo 12 osób w tym szczytowym okresie. W tyle osób w Moto Racera nie dało się grać niestety, ale graliśmy w kilka i było naprawdę super. To, jakie wrażenie robi ściganie się z żywym przeciwnikiem, który gdzieś tam też komentuje, bo słychać go było, bo dzwoniliśmy do siebie, mieliśmy takie też domofony puszczone, no nieważne, to jest coś niesamowitego. Z komputerem frajdy nie ma takiej jak właśnie z żywym przeciwnikiem, ale ten Moto Racer przypomniał mi, że miałem też wyścigi motorów na małe Atari. Jak one trafiły w moje łapy, to nie za bardzo pamiętam. Szukałem jakichś wyścigów, no i gościu na giełdzie nakręcił mnie właśnie na Moto Racera. Powiedział, że jest on z bardzo znanego studio Zeppelin Games, które zrobiło m.in. naprawdę zarypistą platformówkę na małe Atari Cavernie, Ninja Commando, Blinky Scary School czy Fantastic Soccer. Ja te gry już wcześniej miałem, te cztery, które wymieniłem, i naprawdę wyróżniały się graficznie, gameplayowo, coś pięknego. Ja wiem, że na Atari nie ma takich platformówek pięknych jak na Commodorka, ale Cavernia jest naprawdę mistrzostwo świata. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka na moim kanale, zobaczcie sobie. Więc dałem się namówić na Speed Ace z Zeppelin Games. Przyjechałem do domu, Wiadomo, trzęsące się łapy, gierka odpalona, pojawiło się kolorowe menu, z tego co pamiętam, z tego takiego efektu, wiadomo, w Atari te 16 kolorów tak płynnie przechodzących. No odpaliłem gierkę, no i co o niej pomyślałem, no to zobaczycie za chwilę w gameplayu, zapraszam. Jeszcze dwie rzeczy, bo zapomniałem. Pierwsza jest taka, jest na małe Atari gra wyścigowa, w której widok jest ze środka samochodu. Widać kierownicę, widać pulpit, przez szybę widać drogę, widać takie ręce w rękawiczkach, które siedzą na kierownicy i mam zarypistą ochotę w to zagrać, ale nie potrafię sobie za skarby przypomnieć tytułu. Jakbyście dali mi znać w komentarzach, jeżeli załapiecie o jaką gierkę chodzi. A druga rzecz, dajcie też znać komodorowcy, jakie są wyścigi motorów na Komodorka, bo chętnie bym sobie zobaczył, porównał, ocenił, czy są fajne, czy nie są fajne. Także czekam na komentarze w tej kwestii. Zaczynamy. Pamiętacie ten moment za młodu, kiedy wracaliście do domu z dyskietką z giełdy albo od kolegi? Nie wiedzieliście jeszcze, jak gierka wygląda, tak na komputerze, poza jakimiś zdjęciami w gazecie i czekaliście, aż się wczyta. To było zarypiste po prostu. Jeszcze chwilkę, ta gierka jest dosyć krótka, szybko się załaduje. I mamy. No dobrze pamiętałem, jest pełno kolorków. I co tu mamy w menu? Jedynka, dwójka, przełączanie się pomiędzy jednym a dwoma graczami, trójeczka, ilość okrążeń, przy czym to się dosyć długo tutaj jedzie, także damy sobie dwa okrążenia, żebyśmy może mieli szansę wygrania z komputerem. Pod czwóreczką mamy wybór torów. Tu jest Daytona, Donington, bla, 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 ale te tory się kompletnie nie różnią między sobą. Mówię o aspekcie wizualnym. Wiadomo, ten ma troszkę więcej zakrętów w tą, ten ma troszkę więcej zakrętów w drugą stronę, ale nie postarali się kompletnie, żeby jakieś otoczenie się różniło, bo to, co jest w tle, kurde, no zero jakiejś inwencji, po prostu masakra. A pod zero startujemy gierkę. No i wróciliśmy z giełdy, naciskamy zero. No, pierwszy rzut ekranu, grafika jako tako, troszkę może inspirowana jest Road Race'em, bo tam w tle jest jakieś miasto, do którego niby jedziemy. Te motorki, kurde, mogliby troszkę lepiej zrobić, ale nie ma tragedii. Fire'a tutaj nie używamy. Do przodu ciśniemy, przyspieszamy, lewo, prawo skręcamy, tył hamujemy. No i tutaj sekretem na zwycięstwo jest to, żeby po prostu nie wypaść z toru, trzeba hamować na zakrętach, bo jak wypadniemy na zewnątrz, no to niestety drastycznie nasz motor zwalnia. To samo się dzieje, jak przypingolimy w przeciwnika, to motor, z tego co pamiętam, nie będę tego robił, bo nie chcę przegrać, ale zwalnia do zera. Także wtedy najlepiej pomóc jest motorkowi, czyli samemu, czekajcie, zwolnię trochę, samemu jest lepiej się totalnie szybko zatrzymać i przyspieszyć na nowo, bo te zwalnianie z automatu jest bardzo powolne. No i na górze mamy tam prędkość, pozycję, na której jedziemy, startujemy zawsze z ostatniej, czy tam chyba z 20 miejsca teraz byliśmy.
No i mijamy tych wszystkich zawodników, ja już jestem na 11 pozycji. No i jedziemy. <clears throat> No i powiem Wam, że za pierwszym razem, hamuj, hamuj, hamuj Tomuś, za pierwszym razem no, była jakaś ekscytacja, no bo jedziemy motorem, ścigamy się, ale po chwili grania tu są, kurde, kompletne nudy w tej gierce. Tu się nic nie dzieje, tu niczego nie mijamy po prawej stronie. Wiecie, takie efekty graficzne w postaci jakichś planż, jakichś tam reklam, kurde, robią czasami robotę. Jakoś tak się <laughs> lepiej czujemy grając, właśnie mijając różne rzeczy. Tu jest pusto, tu jest cały czas pusto w tej gierce. Wygrać jest banalnie prosto, bo no wystarczy hamować, kurde, i jak się ustawi na te dwa albo trzy okrążenia, przy trzech to już na pewno się z komputerem wygra, się gdzieś nie wypadnie, bo nie dobije do innego zawodnika, no to wygrywamy. Teraz widzicie, jestem na 9. miejscu, zaraz będę na 8, 7. Tutaj już mijamy metę, pierwsze okrążenie za nami, jesteśmy siódmi i myślę spokojnie złapię tę resztę motorów. I dupa, no to nie jest absolutnie gra, która wciąga, która daje jakąś satysfakcję w graniu z komputerem. We dwójkę jest trochę lepiej, no jak w każdej grze, ale tutaj brak jakichkolwiek wodotrysków w tej grze, no sprawia, że po prostu ta gra się nudzi. Nie wiem, to były czasy 8-bitowe, ale jaki problem było na przykład właśnie pod Fire'em zrobić, że jeżeli jesteśmy na prostej, to można nacisnąć Fire, no i drobna animacja, tam 2-3 klatki, że stajemy na tylnym kole, tak jak w Motoracerze i napierdzielamy, nie wiem, 10 km szybciej, ale łatwiej się wywrócić. Jaki problem było, nie wiem, jakiegoś sponsora uzyskać albo jakąś wymyśloną reklamę na jakichś banerach z boku dać, tak jak jest w innych gierkach. Tutaj jest po prostu taka sterylność tej gierki, nic się naprawdę nie dzieje dookoła, wokół nas podczas tych wyścigów. Nuda niemiłosierna. Zagaduję się trochę i nie wiem, czy mi się uda wygrać. Nieważne, ale możecie mi zaufać, że w tą gierkę nie jest trudno wygrać. 2-3 razy zagrać i opanowujemy te wymijanie, te hamowanie i cała zabawa się właściwie kończy. Nie wiem, jakie są jeszcze inne wyścigi motorów na małe Atari. Nie miałem nigdy, nigdy innych, poza z tym widokiem, bo wiadomo, no, były jakieś takie, co się jechało w bok po przeszkodach, skakało i tak dalej, ale takich czystych wyścigów, ścigałki w tych klimatach to nie pamiętam na małe Atari. No i mamy metę, no nie udało się, dojechaliśmy na szóstym miejscu, teraz motor automatycznie zwalnia, zjeżdża na pobocze. Tam nam tylko góry zmieniły się, domki zmieniły się w jakieś góry, ale tak jest na każdej wybranej trasie, jest dokładnie to samo. No i mamy statystyki na koniec, czas, bla, bla, bla. Wracamy zaraz do menu, pewnie fajerkiem, spacją, spacją, no i koniec, i dupa, i nie wiem. Zawiodło mnie Zeppelin Games tutaj przy tej gierce, bo naprawdę prawie wszystkie gry, które mają Zeppelin Games, możecie sobie zresztą na necie sprawdzić, na Atari Manii, tam można wejść i wybrać sobie dewelopera, wybieramy Zeppelin Games, tam są naprawdę świetne giery i kurde, i taki Speed Ace się trafił, no niestety, niestety. Jak dla mnie gra ma dwójeczkę, absolutnie nie zasługuje na trójkę, ale też nie dramatyzuję, nie jest to pała, także dajemy dwójeczkę i co? Bierzemy się za montaż i zbieramy się do pracy. Trzymajcie się.